Kontrakt poproszę. Ale Aguero mógłbyś, kurde, tak honorowo strzelić. Mamy strzał z dystansu. Wow! Sergio Aguero! Zapamiętajcie jego imię! Gol tej serii! Gol tej serii! Aguero czterdzieści metrów! Obejrzyjcie powtórkę! Sergio Aguero z koła! Poprzeczka i gol! Świetnego powrotu. To jest miejsce Cuadrado do oddania strzału. Tak! trzy jeden! Panie i panowie, oto i powrót! Ja wiedziałem, to jest po prostu jego miejsce, serio. Za każdym rady, razem, kiedy stąd uderzę Cuadrado, on trafia do siatki. Zobaczmy, co się z tą piłką działo, ponieważ leciała dosyć specyficznie, no ale hej! Ja nie Kompany kontra Zarate, Belg wygrał. Ależ techniczny strzał Zarate! trzy trzy! Comeback udał się w tylko trzynaście minut. Niesamowita bramka! No i to musi wam się podobać, kurde, o ile może ostatnie odcinki, no szalone nie były tak, jednak to jest moja stara świetna forma, oczywiście to jest to Zarate! Na taki powrót liczyłem, genialne uderzenie techniczne pod poprzeczkę Mauro Zarate! Argentyńska bestia pokazuje, że jest nadal obecna w świecie. Dobrze, Gerrard! Huhu, la la! Jego pierwszy gol dla drużyny, Steven Gerrard, co za odpowiedź na bramkę Schneidera! O, o tak, co mu się stało z klatą? O ludzie, ten gol dwa tysiące łapek, jak chcę widzieć, co najmniej, nie? Nigdy tego nie robię, ale... Wow. Wow. What a hit, son! What a hit! Jedyne co mogę powiedzieć, cytując klasyka, co za mecz! O mój Boże! Steven Gerrard! Steven fucking... Defoe! O Jezu, co za bramka! Nieprawdopodobne! Anglik to zrobił! Drugi gol w tym meczu! Pokazałem wam na samym początku odcinka, pokazałem wam, co on potrafi zrobić. To jest fakt. To jest cholerny fakt. Okej. Nie wiem, co się stało ze mną w tym roku, jednak bramki są po prostu... Neymar przepuścił sobie piłkę i... Gerrard! Jezu! Co za uderzenie, synu! Co za uderzenie! Mam zawał.
Biedaka aż wywaliło z serwera. Matko Boska. Steven J. On się tak pięknie wystawiał. Perisic. Brozović! Jezu! trzy do dwóch, ja nie wierzyłem w tego chłopaka. On właściwie znalazł się w tym zespole tylko by mieć zgranie z Perisiciem, jednak teraz. O Jezu, to, to, było, to jest lepsze niż ta bramka Gerrarda z filmu o Torresie. No perfekcyjny wolej! Paul Scholes, proszę panią, a nie się chować. I Kante! Oż ja pierdzielę. Ja rozumiem, czemu zagraniczni youtuberzy piszą, że ta karta jest warta tych monet. Jego normalną wersją, no nie, no on by nawet nie dokopał do bramki, jednak takiej bramki, jednak takiego gola chyba nawet Ronaldo nie uda mi się zdobyć. Nie no, ja nie dam na Luka Shawa? Serio, myślałem, że na Ronaldo i to jest Ronaldo. Boom! Próbujemy z dystansu? Zobaczmy. No dobrze. Ma lepsze strzały niż Kante, a może identyczne, zobaczmy. To jest właśnie Cristiano Ronaldo, si. Me gusta, me gusta mucho. No po portugalsku to, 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 nie powiem, ale po hiszpańsku mogę. No teraz to mi zaimponował. McGeady spin i bomba z dwudziestu, z dwudziestu tak pięciu metrów. Myślałem, że to pójdzie na dalszy słupek, a nie. Orzesz, kur... Nie zdobyłem lepszej bramki w tej Fifie, nie zdobyłem lepszej bramki w tej Fifie. To był gol idealny, dośrodkowanie z Rabony, przewrotka. Znaczy takie nożyce. Forsberg! Król powrócił. jeden do zera. Jedna z najpiękniejszych bramek w tej serii, Szwedy. Daje nam prowadzenie w trzydziestej ósmej minucie. Jezus Maria, jak on to zrobił. Bezpańska piłka przechwycona przez naszego pomocnika i BUM! Górny róg. Uff, no kur... No niestety nie było to najlepsze, choć poczekajmy, to jeszcze nie jest koniec. Tolisso zewnętrzną częścią stopy, no proszę państwa, ten chłopak uwielbia zdobywać bramki. Naprawdę miał ich mnóstwo w poprzednim sezonie, mimo że jest środkowym pomocnikiem. Teraz? Pięknie z fałsza, dawno nie zdobyłem takiej bramki w Fifie, naprawdę coś pięknego, on od małego zdobywa te bramki. Wiecie, jak trafił do Lyonu jako młodzik? Ponieważ raz zdobył hat-tricka.
Sissoko z dystansu, Baja zaskoczony, pięknie! Co za gol! Najlepsza bramka tego odcinka, definitywnie. Wiedziałem, wiedziałem, że on znów wyjdzie tym cholernym bramkarzem, a jako że Baja nie należy do najwyższych, to postanowiłem go teraz zaskoczyć. I było warto. Ale bramka. To lubię. No nie tak to miało wyglądać, ale okej, ja coś jeszcze z tego zrobię. I teraz Gerrard z dystansu, pięknie! Na coś takiego czekaliśmy, proszę państwa. Steven Gerrard na dwa do zera dla nas. Wiecie co, pierwszy raz widziałem taką bramkę w Fifie, bo to nie był typowy long shot. Tutaj było czuć siłę tego uderzenia, zobaczmy powtórkę. Coś pięknego, strzał prosto znikąd, w samo okienko, no ta piłka prawie że utknęła w górnym rogu. Mijałem tych obrońców jak tyczki. I co? No i, i strzela ze słabszej. To ma sens, ale teraz w... Nie mam pytań. To był Henderson. To był Jordan Henderson. Młody Gerrard. No proszę dla niego w poprzednim filmie, kiedy to prezentowałem wam te osiem zabójczych połączeń, jednak to akurat w komentarzu widz mi zwrócił na to uwagę, po, przypomniał o tym połączeniu. O Jezus Maria! Veron! Juan Sebastian Veron! Luis Hernandez nie musi zdobywać bramek. Nie musi. To się nie odbiło. To się nie odbiło od obrońcy. Co teraz zrobił Trapp? Nie wiem, tak... Nie mam pytań, Luis Hernandez na jeden do zera w drugiej minucie. dziesięć bramek? Może jedenaście? A może pierwsza dwucyfrowa wygrana w tej serii? Hmm. Dobry początek.